Będzie zabawa, będzie się działo i znowu nocy będzie mało, będzie głośno, będzie radośnie, znów przetańczymy razem całą noc.
Siemano wszystkim, z tej strony Daniel, w zapowiadanym przeze mnie Q&A. Tak, zadaliście swoje pytania i już będę na nie odpowiadał. Pewnie w tle wam wdałem Battlefield Heroes, przynajmniej tak mi się wydaje. Nawet chyba na pewno dam. Aczkolwiek dzisiaj będę odpowiadał na wasze pytania i zaczynamy od pierwszego pytania. Zadał je Mr. Sadase. Kiedy NT? A więc tak, NT będzie się, czyli Nostale będzie się pojawiało na moim kanale. Aktualnie mam cały czas przerwę z Nostale, dlatego że trochę mi się znudziło, ale rozmawiałem z ludźmi z FAM, że jest event, będzie, nawet chyba dzisiaj się już zaczął event, więc prawdopodobnie coś z niego nagram. Zauważyłem, że mało kto teraz nagrywa Nostale i byłbym chyba jedyną albo jedną z niewielu osób, które to by robiły. Więc no po prostu bym to nagrywał, coś z eventu na pewno nagram, na przykład nie wiem, pewnie jakieś itemy będzie można dropić, to wszystko powiem. Aczkolwiek Nostale będzie na moim kanale, nie wiem, może za jakieś parę dni, za jakieś, sam nie wiem kiedy. Będą teraz te święta, więc będę miał w cholerę dużo czasu, wiecie, będzie się cisnęło. Aczkolwiek tak, będzie na NT na moim kanale, a kiedy? Za jakieś, nie wiem, za parę dni, jak się skończy całe zapieprzanie przy tych wszystkich sprawdzianach i innych rzeczach i będzie wolne. Okej. Kolejne pytanie od Pompa Troluje. Kiedy Minecraft? Od razu mówię, Minecrafta nie będzie na moim kanale, nie mam zamiaru tego nagrywać z przyczyn oczywistych. Ja się nie mam zamiaru pchać do Minecrafta i jakieś, nie wiem, suby na Minecrafcie zdobywać. Są ludzie, którzy się na tym znają, umieją to robić, na pewno to wam przedstawią lepiej i na pewno was bardziej zachęcą ode mnie, bo sam dobrze nie znam się na tej grze. No znam trochę rzeczy, ale oni się znają na tym lepiej, na pewno wam lepiej tą grę przyswoją i bardziej was do tego zachęcą. A ja się nie będę pchał do tego, ja zostanę, ja będę robił to, co ja lubię. Okej. Pytanie od Mr. Polak 100. Dlaczego wybrałeś klasę łucznik? O Jezu, teraz jeszcze sławkiem się zadowiłem. Dlaczego wybrałem klasę łucznik? To jest dobre pytanie, dlatego że to trzeba trochę powiedzieć o tym, jak zaczynałem grać w Nostale, bo zaczynałem od maga, potem grałem na woju, a teraz gram na łuczniku. Wiecie jak to jest. Wszystko, trzeba to każdego spróbować, a że łucznik mi się spodobał, to gram nim do teraz. Gdybym wygrał 1 000 000 złotych, co bym z tymi pieniędzmi zrobił? Dobre pytanie. Co ja bym zrobił z milionem złotych? Kupiłbym sobie jakiś wypasiony dom.
A resztę pieniędzy, co bym zrobił, na pewno bym coś na BFH wydał. Coś bym wydał na jakieś gry, konsole i tak, i te nowe rzeczy PS4 i inne gry. Jakieś sobie bym kupił jakieś wykokszone mikrofony, słuchawki do gier. A jakieś tam gry bym sobie kupił. A resztę pieniędzy, co by mi zostało, to bym zainwestował. Nie wiem jeszcze, nie mam pojęcia w co, ale bym pogadał z tatą i tata by mi powiedział, w co by się opylało i by mi w tym pomógł i bym zainwestował tą resztę kasy i bym miał wszystko zrobione z tym milionem złotych. Dobra. Jeszcze kolejne pytanie jego to jest, czy mam rodzeństwo? Nie mam rodzeństwa, jestem od początku jedynakiem, czasami żałuję, czasami nie. Ale bardziej bym powiedział, że nie żałuję, jak widzę czasami to, co się dzieje. Okej. Ile mam lat? Ile masz lat? Dobra. A więc mam 14 lat. I to tyle. Do której klasy uczęszczasz? Uczęszczam do drugiej klasy gimnazjum. Okej. I to tyle, jeśli chodzi o mnie. Okej. Makashi Nostale. Od kiedy grasz w NT? Muszę coś wymyślić. Dobra, od kiedy gram w NT? Wow, to jest dosyć długo. Nawet bym powiedział bardzo długo. Bardzo długo gram już w Nostale. Nie wiem, 3-4 lata. Może więcej, nie pamiętam dokładnie, ale wiesz co? Pamiętam, że wtedy zacząłem grać magiem i to było jeszcze lot nie było. Pamiętam, że tak się strasznie ciężko expiło, bo nie było lot. Potem grałem wojem na Enigmie i się przeniosłem na Łuka na Avalonie znowu. Nie wiem, 3-4 lata, coś takiego. Oczywiście były roczne przerwy i dlatego... No wiesz, bym na pewno już miał jakiś 90 level, jakbym grał tak od początku, ale miałem te przerwy roczne i dlatego nie mam jakiegoś wykokszonego levelu jeszcze. Dobra, pytanie od PL Master. Czy byłeś kiedyś za granicą? Tak, byłem bardzo dużo razy za granicą. Moi rodzice uwielbiają jeździć za granicę, przeważnie w wakacje, teraz jeszcze w ferie mnie spróbują zabrać za granicę. Nie, po prostu moi rodzice to lubią, a ja też nie pogardzę sobie jakieś ciepłe kraje pojechać po całym roku zapieprzania się, wylegiwać gdzieś na plaży albo na basenie. Ale to chyba tak jak każdy. Dobra. Cały czas od PL Master pytanie. Masz jakieś zwierzątko w domu? Nie mam żadnego zwierzątka, kiedyś chciałem mieć, ale jakoś nie czuję takiej potrzeby. Nie czuję potrzeby jakiegoś zwierzątka w domu. Nie wynika to z tego, że ja nie lubię zwierząt, tylko po prostu jakoś nie wiem.
Nie potrzebuję, nie czuję takiej potrzeby, nie jest mi ono potrzebne w ogóle. No i tyle. Oczywiście lubię bardzo zwierzęta. A, jeszcze zawsze chciałem mieć chomika i świnkę morską, ale tak jak mówiłem, już nie chcę. Kolejne pytanie, o, znowu od Pompa Troluje. Pokaż swój staw BFH. Pewnie chodziło ci, żeby czy pokażę swój staw BFH. Jeśli tak, to już mówię. Staw BFH pokażę. Jeśli naprawdę chcecie, to mogę wam pokazać wszystkie moje postacie, jakie mam i wszystkie przedmioty. I będziecie mogli mi pisać jakieś moje zestawienia broni, jakie byście chcieli, żebym wam pokazał w odcinku. Znając życie, walniecie takie powalone, co ja za Chiny nie będę mógł tego nagrać jakimś dobrym wynikiem. No ale co? To wszystko, jeśli chodzi o pytania. Zobaczymy, którą mamy minutkę. Mamy szóstą minutkę. Wow, siódmą. Zaraz mamy siódmą minutkę. Aczkolwiek na pytania wszystkie odpowiedziałem. Nawet wiem chyba, że rzucę BFH na pewno. Więc pewnie jeszcze ten filmik z BFH będzie jeszcze długo trwał. Więc zostawiam was z tym filmem, pewnie jakąś muzyczkę dorzucę. Aczkolwiek jeszcze raz dzięki za zadane pytania. No i co? Do kolejnego razu piszcie jeszcze raz swoje pytanie, jeśli macie pod tym filmem. Ja będę na nie odpowiadał, albo jakieś sugestie do kolejnych filmów. Aczkolwiek jeszcze raz dzięki za pytania. Naprawdę fajnie mi się na nie odpowiadało. I co? Do kolejnego razu. Najka.
So fucking what? Well, I've been to Hastings and I've been to Brighton. I've been to Eastbourne too. So what? So what? And I've been here, I've been there, I've been every fucking where. So what? So what? So what? So what, you boring little cunt? Well, who cares? Who cares you do? Yeah, who cares? Who cares about you? You, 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 you. Well, I fucked the queen, I fucked Bach, I've even sucked an old man's cock. So what? So what? And I fucked the sheep, I fucked the goat, I ran my cock right down its throat. So what? So what? So what? So what, you boring little fuck? Well, who cares? Who cares what you do? And who cares? Who cares about you? You, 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 you. And I've drunk that, I've drunk this, I've spewed up on a pint of piss. So what?
So what? I've had skank, I've had speed, I've jacked up until I bleed. So what? So what? So what? So what? You boring little cunt. Well, who cares? Who cares what you do? Yeah, who cares? Who cares about you? You, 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 you.